Skala Nutri-score ma za zadanie pokazywać ogólną wartość żywieniową danego produktu spożywczego w skali od A do E, gdzie A jest to produkt najlepszy, z kolei E jest to produkt najgorszy jakościowo oraz kolory od zielonego do czerwonego, gdzie zielony to jest A, czyli produkt znowu najlepszy, E jest to kolor czerwony, czyli produkt jakościowo teoretycznie najgorszy. Czy dokonując naszych wyborów w sklepie warto się posługiwać tą właśnie skalą? Weźmy na przykład sałatkę, która według tej skali jest w kategorii C, czyli produkt raczej średni. Czytając skład, jest tutaj sporo białka, sporo błonnika, nie ma żadnych substancji konserwujących, więc jak dla mnie jest to produkt bardzo nisko przetworzony, w zasadzie w ogóle nie przetworzony, o bardzo dobrych wartościach odżywczych, dużej ilości białka, błonnika i taki produkt zdecydowanie polecałbym każdemu jako, jako na przykład drugie śniadanie czy przekąskę. Kolejny produkt, miks orzechów. Według informacji tej skali jest to produkt skali B, czyli powiedzmy troszkę lepszy od sałatki, ale dalej nie bardzo dobry. W składzie nie ma nic poza orzechami, soją i naprawdę niewielką ilością soli, bo jedynie jeden gram na sto gramów produktu. Jednak pomimo wszystko, zdaniem oceniających osób, nie jest to produkt idealny. Weźmy sobie orzechy nerkowca. Czytając skład, są tu tylko i wyłącznie orzechy nerkowca, nie ma niczego innego w składzie. Zdaniem oceniających produkt należy do kategorii C, czyli produktów średnich. Z kolei patrząc na przykład na płatki śniadaniowe Nesquik, które są e, źródłem bardzo dużej ilości cukrów prostych, jest to produkt wysoko przetworzony, którego zdecydowanie nie polecam e, nikomu ani na śniadanie, ani na przekąskę, a szczególnie nie polecam tego dzieciom. Zdaniem oceniających znajduje się w skali A, czyli jest to produkt najlepszy, rekomendowany najlepszej jakości, podobnie jak płatki owsiane, które znajdują się również w skali A. Zdaniem więc oceniających sałatka czy orzechy nerkowca są średnim wyborem z kategorii C, natomiast płatki Nesquik są dobrym wyborem, należą do kategorii A. Dlatego moim zdaniem ta skala nie powinna być w ogóle brana pod uwagę jako kryterium wyboru naszych produktów spożywczych. Powinniśmy czytać skład i na zdrowy rozsądek wybierać produkty mniej przetworzone, a najlepiej w ogóle nie przetworzone.